Bardzo to warto to z pozoru dziwny zlepek słów.
Nie, to nazwa nowego programu kulturalnego Uniwerek T V.
Specjalnie dla Was tworzymy kulturalną mapę Warszawy. Zamiast ulic kierunkowskaz kultury.
To co?
Ruszamy!
Pierwszy przystanek Zamek Królewski.
W roli przewodnika nasz reporter Michał Kozłowski.
Nie było go przez ponad trzydzieści lat, mimo to w świadomości Polaków istniał zawsze. Zamek Królewski, bo o nim mowa, zaprasza na wspaniałą wystawę poświęconą jego niezwykłej historii. Dzięki użyciu nowoczesnej technologii w ciekawy sposób przedstawiona została historia, która rozpoczęła się w czternastym wieku, a mogła zostać brutalnie zakończona podczas drugiej wojny światowej, gdy zamek został doszczętnie zniszczony, o czym jednak nie wszyscy wiedzą.
Od wielu lat docierały do nas takie informacje, że osoby, które przychodzą do zamku, szczególnie młode pokolenie, nie pamięta o tym, że zamek został zniszczony całkowicie w czasie drugiej wojny światowej, a przez wiele lat po zakończeniu wojny na miejscu zamku było po prostu puste miejsce.
Obecnie trudno wyobrazić sobie, aby plac przy kolumnie Zygmunta na zawsze pozostał pusty. Podobnie myślał Stanisław Lorentz, ówczesny dyrektor Muzeum Narodowego, koordynujący akcję ratowania zamkowych zbiorów.
Akcja prowadzona w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, związana z ratowaniem najcenniejszych zbiorów zamkowych, była prowadzona z myślą o przyszłej odbudowie i nieustannie zabiegali o to, żeby ta odbudowa stała się rzeczywistością. Nie było to takie oczywiste dla władz partyjnych.
Głównie Władysława Gomułki, dla którego była to budowa zupełnie nowego zamku, a na to, jego zdaniem, Polski Ludowej stać nie było. Odbudowa zaczęła się więc dopiero, gdy pierwszym sekretarzem został Edward Gierek.
To była taka decyzja, która, na którą wiele lat wszyscy Polacy czekali. Przyjęta z ogromnym entuzjazmem i myślę, że efektem tego były zbiórki pieniędzy, zbiórki darów rzeczowych, które były przeznaczone do urządzania między innymi wnętrz zamkowych już po odbudowie bryły.
Społeczeństwo pomogło i to bardzo. Dzięki jego ofiarności, choć czasem troszkę wymuszonej przez władzę, na nowo możemy zamek zwiedzać, podziwiać i poznawać.
Odwiedzenie tej wystawy ma nas przygotować do tego, żebyśmy poszli dalej, żebyśmy właśnie obejrzeli apartamenty królewskie i zobaczyli, na czym ta odbudowa tak naprawdę polegała.
Wystawa skierowana jest do wszystkich, ale w szczególności do tych, dla których istnienie zamku w obecnej formie zawsze było oczywiste, aby przekonali się, że ta oczywistość nie zawsze była oczywista. Michał Kozłowski, Uniwerek T V.
A teraz coś dla młodych i gniewnych, czyli film o wolności i o buncie. Zapraszamy Was na Skowyt, który w polskich kinach już od trzydziestego marca.
A dlaczego warto iść na ten film? O tym Kasia Niedźwiecka.
Why don't you tell me how you started writing poetry?
I started writing poetry because I fell in love and I needed to express my feelings. How?
I saw the best minds of my generation destroyed by madness, starving, hysterical, naked.
Jest rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy. Znajdujemy się w San Francisco, gdzie w jednej z sal sądowych rozpoczyna się proces przeciwko wydawcy wiersza Skowyt. Utwór wzbudza wiele kontrowersji przez zawarte w nim odniesienia do homoseksualnych przygód autora Allena Ginsberga.
In rhetoric, of course, for one thing, because his figures of speech are crude and you feel like you're going through the gutter.
Sceny w sądzie przeplatają się ze wspomnieniami autora, którego wiersz daje początek nowej generacji poetów, nazwanych bitnikami. Warto prześledzić, jak powstaje utwór, który wstrząsa moralnością Ameryki na długo przed hipisami.
We're free!
Na wiosnę czas odświeżyć swoje szafy, czyli kolejny temat – moda.
Czy moda może być tematem filmów? Okazuje się, że tak. Zabieramy Was do Kina Luna na pierwszą edycję Festiwalu Filmów o Modzie.
Festiwal to takie spełnienie moich marzeń, jakby samą modą interesuję się od wielu lat. Zauważyłam, że powstaje bardzo dużo filmów dotyczących mody, autobiograficzne, filmy pokazujące kolekcje projektantów, że jest to taka nowość tutaj na naszym polskim też również rynku. Jakby moim marzeniem było zrobienie takiej prezentacji i pokazanie normalnemu widzowi zainteresowanemu modą właśnie taki rodzaj filmu.
Moda jest dla każdego czymś innym. Czasami moda jest po prostu potrzebą serca i jest przede wszystkim pasją i jest formą wyrażania siebie. Dla innego jest zbędnym dodatkiem do życia. Myślę, że moda coraz mocniejszą, mocniejsze miejsce zajmuje wśród młodych ludzi i to wy jesteście moją nadzieją, kobiety, która zajmuje się już ponad siedemnaście lat modą i nie tylko modą, jak również kostiumami do filmów. I coraz jest mi milej patrząc na młodych ludzi, pełnych pasji, pełnych fantazji, którzy próbują poprzez bluzki, buciki, skarpetki i spineczki wyrazić swoją osobowość.
Dodatkowo w repertuar włączyliśmy też Filmy, które dotyczą mody, są na przykład dokumentami takimi jak Political Dress, w których mowa jest o tym, jak to było w czasach komunizmu. Kiedyś mieliśmy woskowe zdjęcia, polaroidy, później były aparaty cyfrowe, a teraz jeszcze pojawiła się kamera, kamera, która pozwala na wyrażenie dużo większych emocji poprzez no, taki rodzaj, jakim jest film, pokazywanie mody przez film. I to jest jakby taka nowość i ja zachęcam wszystkich do tego, aby takie filmy kręcili.
Po modowym szale przyszedł czas na sztukę przez duże S.
O najnowszej premierze na deskach Teatru Wielkiego.
Maurycy Pieńkowski.
Opera Latający Holender reżyserii Mariusza Trelińskiego. Spektakularne efekty. Słynna na cały świat muzyka Ryszarda Wagnera. Olśniewające kostiumy. Znakomita gra aktorska. Z tych i innych przyczyn warto się udać tej wiosny do Teatru Wielkiego Opery Narodowej.
A teraz coś, czego prawdziwi amatorzy teatru po prostu przegapić nie mogą, czyli warszawskie spotkania teatralne.
Festiwal rozpocznie się już dwudziestego czwartego marca i potrwa do czwartego kwietnia.
A my przedstawiamy nasz znak jakości. Bardzo to warto.
To jest jeden z najważniejszych festiwali teatralnych, festiwali, które prezentują polski teatr. Odbywa się w stolicy, gdzie w ogóle jest dużo teatru, ale na warszawskich spotkaniach wyjątkowe jest to, że oglądamy teatr właśnie spoza stolicy, czyli możemy skonfrontować naszą stołeczną produkcję z tym, co się dzieje w całym kraju. Staramy się wybierać jak najciekawsze spektakle, które budzą duże wrażenie, które znaczą, są bardzo istotne w polskim życiu teatralnym, które też dostają nagrody albo są po prostu ciekawe z różnych przyczyn. Natomiast mamy jeszcze bilety na spektakle Judyta Wojtka Klema czy Joanna Szalona Królowa Wiktora Rubina, na Wielkiego Gatsby'ego w reżyserii Michała Zadary. Mamy też w tym roku nurt taneczny, w którym są trzy spektakle tańca współczesnego, z czego na dwa też jeszcze są bilety, więc serdecznie zapraszamy albo na stronę e bilet kropka p l, albo do Instytutu Teatralnego do kasy.
W trakcie festiwalu, czyli od dwudziestego czwartego marca do trzeciego kwietnia, e, będą codzienne relacje wieczorem w T V P Kultura, e, nagrywane e, rozmowy z twórcami, z widzami, więc myślę, że to będzie dobrym sprawozdaniem. Oczywiście zapraszamy na naszą stronę w w w kropka warszawskie kropka org i na Facebooka, gdzie również będziemy codziennie relacjonować z festiwal, gdzie będą prezentowane zdjęcia. Zapraszamy też tych, którzy nie załapali się na spektakle, do klubu festiwalowego, który będzie w Cafe Kulturalna. Mnóstwo świetnych koncertów.
I na tym kończymy nasz studencki przewodnik kulturalny.
Zapraszamy na kolejny odcinek. Oglądajcie nas, bo bardzo to warto.